Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie w nowym vlogu. Tak, jestem mocno wymalowana, bo właśnie na taki makijaż dzisiaj miałam ochotę. Jestem na nogach już od 4:00. Powiem Wam, że jestem dumna, dlatego że bardzo dużo rzeczy takich papierkowych sobie porobiłam, które już musiałam dawno, a sen mi to z powiek spędzało. Przejrzałam wszystkie faktury, wszystkie jakieś takie, wiecie, płatności na ten i na przyszłe miesiące, więc zrobiłam sobie już taką totalną selekcję. Mało tego w sumie, powiem Wam szczerze, i bardzo dobrze. Im mniej, tym lepiej takich rachunków. Ale kochani, ja nie o tym. W tle pewnie słyszycie pranie, bo dzisiaj postanowiłam, że czas najwyższy na zmianę pościeli, więc już pościel jest zmieniona, część już pierze się. A ja, co ja teraz będę robiła? Na pewno tak, muszę zrobić zupę. Nagrałam Wam zakupy, które ostatnio zrobiłam w osiedlowym sklepiku, ale dosłownie one były bardzo, bardzo małe i właśnie z tych mniej więcej produktów przygotuję sobie taką zupkę jarzynową, taką powiedzmy ala coś jarzynówkę. Zrobię do tego jeszcze sos albo risotto grzybowe, zobaczymy, bo chyba mam jeszcze pieczarki, tak mi się wydaje, więc zobaczymy. Także zaraz będzie przegląd lodówki i sprawdzę, co tam jeszcze mam. I czy coś jeszcze dzisiaj mam w planach? Tak. W planach mam dziś nagranie podcastu, mojego pierwszego podcastu. Przetestowałam sobie mikrofon, wszystko się super nagrywa, fajnie dźwięk zbiera, no ale wiadomo, teraz nie będę nagrywała, no bo skoro piorę, no to zupełnie mijałoby się to z celem. Poza tym muszę wymyślić jeszcze sobie koncepcję, gdzie będę sobie siedziała i tak dalej, ale spokojnie, mam jeszcze na to czas, więc kochani, rozpoczynamy tego vloga, rozpoczynamy ten cudowny, a jakże weekendowy dzionek, poranek. No już u mnie 9:00, więc ja dużo jak zrobiłam, to dla mnie to już jest praktycznie południe. Więc ja Was zapraszam, kochani, na ten czas ze mną. Zasiądźcie sobie wygodnie, zabierzcie sobie coś dobrego do jedzenia, do picia, na co tylko macie ochotę. A my co? Zaczynamy. Zrobiłam bardzo małe zakupy w osiedlowym sklepiku i kupiłam tak koperek, tutaj mamy szczypiorek, dwa serki Hochland, jeden z pieczarkami, tak mi jakoś naszło. Drugi ten taki śmietankowy ze śmietanką, nie wiem, no ale nic. I teraz dwie śmietany dwunastki. Ta kanka jest bardzo dobra, więc jak gdzieś ją zobaczycie, to bierzcie. Dwie cukinie, dwie cebule, jeden ogóras. I tak ładnie wyglądał ten kalafior, więc stwierdziłam, dobrze, wezmę. Mam ochotę na taką, wiecie, kalafiorową, taką jarzynową, więc myślę, że z koperkiem, trochę cukinii dam, marchewkę mam pora, więc na przyszły tydzień na pewno będę musiała jakąś zupkę sobie ugotować. Czas na rozładowanie tej zmywarki. Kto z Was też tego nie lubi?
A tam znów sterta rzeczy, które muszę załadować, ale najpierw to. Wczoraj, jak widzieliście, zrobiłam małe zakupy, więc dzisiaj będzie gotowanie. Tutaj mam marchew, dwie cebule jakieś. Mówię, to wszystko wyjęłam, bo muszę to przerobić. Pora. Tu jest jakaś resztka szczypiorku, ale nie wiem co, może dołożę do sosu, bo chciałam zrobić sos pieczarkowy. Mam jeszcze pieczary. Jedna cukinia. Znalazłam 3 opakowania pietruszki, natki, koperek, ale to jest wczoraj. No i mam tego małego kalafiora, więc z tego powstanie zupa, z tego powstanie sos. Będzie pysznie. Oj, dzieje się u mnie. Tutaj już tak, zupa wstawiona. Pełen gar. Wow, ale para. Więcej się gotuje. Tu wstawiłam makaron, dlatego że robię taką sałatkę do pracy. Tu będę zaraz robiła risotto. Pranie jeszcze w tle. Tu już pokroiłam pora, cebulę i będę przesmażała do risotto. A tu jest ta sałatka. Mam gotowe, ugotowane buraczki. Do tego wkroiłam świeżego ogórka i suszone pomidory. Akurat miałam te krojone ze słonecznikiem i z ziołami. I dołożyłam tam dosłownie resztkę miałam, nie wiem, jakąś taką łyżkę może majonezu. I dałam 2 łyżki śmietany dwunastki. Do tego dorzucę makaron, który się gotuje i jeszcze ugotuję do tego jajka. Tak więc będzie taka mieszanka i na śniadanie do pracy będę miała no na dobre 4 dni. Ja wiecie, ja to tak lubię raz, a porządnie to wszystko przygotować, ugotować, a nie każdego dnia bawić się i wymyślać jakieś takie rzeczy, więc tak, dzisiaj jest taki plan. Jeszcze tylko do tej zupy muszę pokroić pietruszkę, koperek i będzie wszystko, jeżeli chodzi o kulinaria. A tutaj jeszcze raz chciałam Wam polecić znakomity maślan sodu, poczytajcie w internecie. Natomiast tej marki mogę Wam polecić, bo mam go przetestowanego, używam go już z dobrych kilka miesięcy i z tych na rynku uważam, że ten jest najlepszy. Sałatka już gotowa, tu wzięłam sobie na 2 dni. Będę sobie rozdzielała, wiecie, tam mam jakieś miseczki w pracy, więc sobie będę dozowała. Tutaj jest na jeden dzień. No, a tutaj jest cała reszta, więc pewnie jak będę miała pracę zdalną, to wtedy będę sobie już w domu robiła i na świeżo sobie ugotuję po prostu jajka. I teraz jeszcze wzięłam się za risotto. Zupa na razie dochodzi. Dołożyłam jeszcze do tego kaszę bulgur, dałam kaszę jęczmienną i pęczak, a tutaj Przepiękne risotto. Na razie musi, wiecie, wchłonąć wodę, więc zostawiam na małym gazie i będę stopniowo dolewała tej wody. No i tutaj śmietanka. Wzięłam drugą na wszelki wypadek, no bo pójdzie i do zupy, i do risotto. Także dzisiaj taki dzień gotujący. Ale powiem Wam, że cieszę się, bo przerobiłam już wszystko praktycznie, co miałam w lodówce. Jak widzicie, makijaż już sobie zmyłam, tak sobie przysiadłam, bo potrzebuję teraz chwili relaksu. Nałożyłam sobie te płatki, które kupiłam na Temu. Są bardzo fajne, rzeczywiście są mocno takie nasączone i no ja czuję, że to miejsce pod oczami jest takie fajnie nawilżone, odprężone. Zaraz wkładam je do lodówki, bo najlepsze są właśnie z lodówki, takie chłodne. Co chwilę mi zjeżdżają. Ja akurat wybrałam tę wersję z kawą, żeby tak wiecie, pobudzić te miejsce pod oczami. Powiem Wam, że jak za tę kwotę to naprawdę się opłaca. Tak czy inaczej, zaczęłam już montować część tego vloga, ale zanim przesiądę do podcastu, to stwierdziłam, że te 5-10 minut dla mnie jest ważne. Także zaraz robię makijaż sobie od nowa, od początku, bo mam inną koncepcję. A tak się zastanawiam, chyba wiecie co, ten pierwszy odcinek, bo widzę, że to słońce jest takie razy za chmurami, a nie chciałabym tutaj, wiecie, rozstawiać lamp na razie, więc pomyślałam, że może ten pierwszy odcinek będzie bez obrazu, dam tylko po prostu tą miniaturkę, a Wam się tylko nagram. Więc zobaczymy. Jeszcze to rozważam, muszę się zastanowić, ale pomyślałam sobie, że jak ja mam się stresować, wiecie, przy tym podcaście, jeżeli chodzi o to oświetlenie, no to chyba sobie odpuszczę i bardziej się skupię na tym, co chcę powiedzieć, jak chcę powiedzieć, a nie na zasadzie takiej, że wiecie, że będę cały czas wyglądała przez okno, czy aby na pewno to słońce jest, czy za chwileczkę zajdzie, bo są duże chmury. Dobrze, ale kochani, to są takie rzeczy poboczne, mało istotne. Na pewno ten podcast dzisiaj będzie nagrany. Czy uda mi się go też zmontować i wrzucić go Wam w niedzielę? Nie wiem, nie obiecuję, postaram się. Niemniej jednak na pewno w czerwcu ten podcast ukaże się. Także wyczekujcie, a ja będę kończyła tego vloga. No widzicie, znów mi zaszło słońce, więc wybaczcie, że wyglądam jak wyglądam, no ale naturalność też jest przecież dobra i jak wiecie, ja z tym nigdy nie miałam problemu. Znikam. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Jak widzicie, dzisiaj dzień był taki totalnie domowy, gotujący, sprzątający, ale takie rzeczy w sobotę u mnie zawsze mają miejsce, zresztą wiecie, bo widzicie mnie w te weekendowe vlogi, ale jeżeli Was też do czegoś zainspirowałam, to bardzo, bardzo się z tego cieszę.
Kochani, widzimy się w następnym moim odcinku. Życzę Wam cudownej, miłej niedzieli, udanego kolejnego poniedziałku. Widzimy się w następnym moim odcinku. Do następnego. Ciao!